Prace wykończeniowe nigdy nie należą do najprostszych i najszybszych, ale jeśli dobrze się je zaplanuje i dobierze odpowiednie narzędzia, można przez nie przejść bezboleśnie. Dziś przetestujemy możliwości elektronarzędzi od firmy Bosch zasilanych akumulatorami. Pod lupę weźmiemy młot udarowo-obrotowy, szlifierkę kątową, pilarkę tarczową oraz piłę szablastą.
O Bosch, ale wchodzi dobrze. Nasz test rozpoczynamy od młota udarowo-obrotowego GBH 180Li marki Bosch. Młota możemy używać do wiercenia udarowego w cegle, w kamieniu, w betonie, a także do lżejszych prac związanych z dłutowaniem. Przy zastosowaniu odpowiedniego osprzętu możemy również wiercić w drewnie, metalu, płytkach ceramicznych, a także w tworzywach sztucznych. To co, gotowi na mały unboxing? Popatrzmy, co tutaj mamy w środku. No i voilà, dwa akumulatory litowo-jonowe, 4 Ah. Warto tutaj zaznaczyć, że do naszego młota pasują wszystkie baterie litowo-jonowe serii Bosch Professional 18V, zarówno zwykłe, jak i Procore. Tutaj mamy szybko ładującą ładowarkę, ogranicznik głębokości, proszę bardzo. No i nasza główna gwiazda, czyli młot udarowo-obrotowy GBH 180Li. Fajnie się trzyma, pewnie. Bosch oczywiście w prezencie dodaje nam praktyczną walizkę, do której możemy spakować naszą wiertarkę i iść na robotę. Waga 2-3 kg to 60 deko mniej w porównaniu do starszych modeli. Powiecie, że 60 deko to przecież niewiele. Gwarantuję Wam, że przy całodziennej pracy każdy dekagram robi różnicę. Dlaczego jest lżejsza od poprzedniczki? No wszystko dzięki bezszczotkowemu silnikowi. Warto w teorii również poruszyć kwestię wydajności. Wzrasta ona o 20% względem starszych modeli. No a sam bezszczotkowy silnik gwarantuje wolniejsze zużycie podzespołów, mniejszą awaryjność, mniejszy poziom hałasu, no i zapach, a właściwie jego całkowity brak, no bo skoro nie ma iskrzenia, no to nie ma też woni spalenizny. To co? Testujemy w praktyce?
W testowanej młotowiertarce zastosowano szybko mocujący uchwyt SDS+. Wystarczy wsunąć wiertło lub koronę w uchwyt, a charakterystyczne kliknięcie poinformuje nas o prawidłowym zamocowaniu osprzętu. Wiertarka posiada mechaniczne sprzęgło, które rozłącza napęd od wiertła w przypadku zakleszczenia. Młotowiertarka oferuje trzy tryby pracy: wiercenie udarowe, bezudarowe oraz podkuwanie. Wiercić możemy w dwóch kierunkach, w prawo i w lewo, zachowując ten sam poziom obrotów.
Młotowiertarki możemy używać do podkuwania oraz dłutowania drewna. Przy zastosowaniu odpowiedniego sprzętu wbijemy nią również gwoździe. Młot udarowo-obrotowy GBH 180Li od firmy Bosch generuje udary o energii 2 Jouli.
Czas na ostre cięcie przy użyciu bezprzewodowej szlifierki GWS 180Li marki Bosch. Umówmy się, nie ma mowy o pracach wykończeniowych bez użycia tego narzędzia. Zawsze trzeba coś przyciąć bądź zeszlifować. Pierwsze wrażenie? Wyważona konstrukcja. Pierwszy rzut oka, wąska rękojeść. Dzięki temu bez problemu możemy szlifierką pracować pod kątem, no i wykonywać inne rodzaje cięć. W zestawie otrzymujemy osłonę 125 mm, którą możemy zamontować beznarzędziowo. Co? Nie wiem jak wy, ale ja bym coś pociął. A właściwie chciałbym, żeby Mietek coś pociął.
Silnik bezszczotkowy oferuje moc porównywalną z innymi narzędziami sieciowymi o mocy 700 W. Producent zapewnia o wysokiej wydajności akumulatora i długim czasie pracy.
Kolejne elektronarzędzie marki Bosch, pilarka tarczowa GKS 18V57. Nadaje się do wzdłużnego i poprzecznego cięcia drewna, zarówno w linii prostej, jak i pod kątem. Przeznaczona do profesjonalnej obróbki drewna nawet w trudno dostępnych miejscach, np. na dachach lub na rusztowaniach. Zasilana akumulatorem litowo-jonowym 18V, który można w dowolnej chwili doładowywać. A tak swoją drogą to mamy coś do cięcia?
Pilarka wyróżnia się trwałą konstrukcją. Spokojnie poradzi sobie w trudnych warunkach pracy na budowie. Chcąc uniknąć nadmiernego pylenia, możemy do niej podłączyć odkurzacz do odsysania pyłu. W zestawie otrzymujecie prowadnicę równoległą, ułatwiającą precyzyjne prowadzenie narzędzia. Pilarka posiada regulację głębokości i kąta cięcia, dzięki czemu możecie docinać elementy zgodnie z zapotrzebowaniem.
Czas na ostatni test. Piła szablasta GSA 18VLI, przeznaczona do cięcia drewna, metalu, tworzyw sztucznych oraz materiałów budowlanych. Idealnie sprawdzi się w miejscach trudno dostępnych. Rękojeść naszej piły pokryta jest okładziną antypoślizgową Soft Grip, co daje pewniejszy chwyt oraz lepsze manewrowanie urządzeniem. Piła, podobnie jak inne testowane narzędzia w naszym odcinku, zasilana jest akumulatorem 18V, który jest zabezpieczony przed przeciążeniem, przeładowaniem oraz całkowitym rozładowaniem. Piłę możemy dostać solo albo w zestawie z dwoma akumulatorami, z szybką ładowarką oraz brzeszczotami do drewna i metalu. No, Fajowa.
Po zainstalowaniu odpowiednich brzeszczotów bimetalowych, co robi się bardzo sprawnie dzięki mechanizmowi SDS, piła szablasta Bosch umożliwia odcinanie elementów przy powierzchni. Dwustopniowy wybór prędkości pozwala dostosować optymalny tryb pracy. GSA 18V LI zasilana jest nowoczesnymi bateriami litowo-jonowymi o napięciu 18V. Opatentowany system elektronicznej ochrony silnika EMP chroni silnik piły szablastej przed uszkodzeniem, a dodatkowo akumulatory chronione są przed przeciążeniem, przegrzaniem i całkowitym rozładowaniem ogniw, zapewniając długą żywotność. Innowacyjne akumulatory z technologią Coolpack gwarantują optymalne odprowadzanie ciepła, wydłużając żywotność akumulatorów.
Wszystkie testowane narzędzia marki Bosch z serii 18V zasilane są tymi samymi akumulatorami, których możecie używać zamiennie, wedle własnych potrzeb. A całą kolekcję dostaniecie oczywiście w sklepach Mrówka. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak idą Wasze prace wykończeniowe. Cięcie! Mietku, nasze filmowe cięcie. Skończyliśmy. Done. Finito.